Dlaczego pies liże cię po twarzy? Czy twój pies liże cię po twarzy? Nie martw się. To nie dziwna psia fanaberia. On po prostu próbuje ci coś powiedzieć. Ale co dokładnie? Sprawdźmy. Po pierwsze, to znak miłości. W psim języku lizanie jest jak przytulanie i całus. Twój pies pokazuje ci, że jesteś jego rodziną i najważniejszą osobą na świecie. Po drugie, zapach. Twoja skóra i pot mają dla psa miliony informacji. Lizanie to też sposób na poznawanie świata, tak jak dla nas patrzenie albo dotyk. Pies sprawdza, jakie masz emocje i czy wszystko z tobą w porządku. Po trzecie, to zachowanie, którego nauczył się jako szczeniak. Małe psy liżą pysk swojej mamy, żeby zwrócić na siebie uwagę, poprosić o jedzenie lub opiekę. Ten odruch zostaje z nimi na całe życie. Po czwarte, pies chce cię uspokoić. Lizanie działa jak psia terapia. Jeśli widzi, że jesteś smutny lub zdenerwowany, próbuje poprawić ci humor i dodać otuchy. Po piąte, to sposób na wzmocnienie więzi. Pies buduje relacje, pokazuje zaufanie i przywiązanie. Dzięki temu czuje się bezpiecznie i wie, że ty też go kochasz. Ale uwaga, jeśli pies liże cię bardzo natarczywie, może to oznaczać stres, nudę albo potrzebę większej uwagi z twojej strony. Wtedy warto poświęcić mu trochę czasu na zabawę lub spacer. Jedno jest pewne. Twój pies nie robi tego bez powodu. Mówi ci, jesteś dla mnie całym światem. Jeśli kochasz psy tak jak ja, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia na PsiRaj.